Sowska, Wilanowska, ty kurwa ciota.
I góra dół przybliżasz.
To wina nocna.
O Jezu, bo mi kurwa zaraz jebnę.
Prawda.
On by nie trafił.
Andrzej, ja będę jechał pociągiem.
A z metra kurwa byś trafił do, do roboty?
Nie, nie trafię, kurwa, teraz to już na pewno nie trafię, kurwa.
Nie, teraz już nie trafił.
Chodzę sobie od razu tą ścieżką, kurwa, i dochodzę do sklepu, schodzę sobie ścieżką, kurwa, i...
Gościu, prawa autorskie kurwa, za to się płaci. Gwiazdę filmową kurwa.
Sorry.
Sorry.
Dobra, przechodzi.
Dobra, już kręcisz mnie?
Postój, postój Moniek.
Ty, Andrzej, tylko... Ty, Andrzej, tylko...
Kręcisz mnie? Mm, mm.
Ale Moniek wyrwał dupeczkę.
Ej.
Co, co, co nie myślisz?
Moniek, uuu, jedziesz młody, dajesz, dajesz.
Zaciesza ładnie.
Ojej! Z głową w porządku?
Zaraz jak urrę.
Teraz Jagurra.
Gdzie?
Ty! Na, na mnie nagraj film, kurwa, ten, tak? Jak, jak, jak byłem po ręce, wchodzę do wody i kurwa tak.
Dobra, wystarczy. Bo kurczakowi mega zabraknie.
Postój, postój Moniek.
No Andrzej.
Godzinę może.
Kurwa, bym nie poszedł do tych słowa, ale
To jest tak... O, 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 to jest za, za twardy na sen.
ty, Andrzej, tylko jeszcze mi powiedz, do której pociągi będzie. Dobra.
piętnaście trzynaście, nie, piąta trzynaście. W Leoncinie.
To się to mnie to piątek.
Kurort yy, przedstawiamy właśnie. To jest, to jest ten. To jest w Meksyku ten, kurwa.
Andrzej, a dzisiaj kart... Andrzej, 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 a dzisiaj kartofli raczej nie utopię.
No to tak. Moniek tam daje, daje. Pewnie by ją naginał. A on wróci, powie ci, wiesz co? Nagiąłbym ją. No tak powie, ty kurwa, Mońka nie znasz?
Ej.
Że mi szkoda buta by już było na Musiałem wziąć buta, kurwa, i skarpetki wyjebać.
Ej, nie pierdol, Andrzej. No, nie pierdol.
Weź kurwa, odstaw już to piwo, kurwa, dobrze spiłeś, o nie, jeszcze masz całe. Czy ty jesteś normalny?
Trzeba wracać do domu. Dobra, mular, kurwa, wyłącz to już ciotę.
Świnia.